Jesteś tam, kolejną noc. Przeglądasz swój feed bezwiednie, ale nie możesz przestać. Każde zdjęcie, każda historia o parach trzymających się za ręce, o porozumiewawczych spojrzeniach, o ukradkowych pocałunkach jest jak nóż powoli obracający się w tym samym miejscu w twojej piersi. To nie zazdrość. To pytanie pulsujące w tobie jak serce bijące o żebra. Dlaczego nie ja? Próbowałaś wszystkiego. Uśmiechałaś się na aplikacjach randkowych, spotykałaś się z ludźmi, którzy nie byli tego warci, czekałaś, modliłaś się, płakałaś w poduszkę, myśląc, że coś z tobą nie tak. Słyszałaś, że musisz najpierw pokochać siebie, że miłość przychodzi, kiedy najmniej się jej spodziewasz, że jesteś zbyt silna, by być sama. Ale słowa nie wypełniają pustki zimnego łóżka, nie ogrzewają lewej strony materaca, nie odpowiadają na twoje dzień dobry. A potem rozlega się ten głos bardzo cichy, niemal szeptem, czy naprawdę na to zasługuję? Ale dziś, w tej właśnie chwili chcę, żebyście się zatrzymali, odetchnęli, bo to, co wam powiem, nie jest kolejnym tanim pocieszeniem. To prawda, którą pokazały mi anioły i prosiły, żebym wam ją przekazał. Nie chodzi o to, że nie jesteście wystarczająco dobrzy. Nie chodzi o szczęście, odpowiedni moment czy los. Chodzi o coś o wiele większego, o coś, co dzieje się za kulisami waszego życia, gdzie wasze oczy nie widzą. Kiedy czujesz się uwięziony, kiedy miesiące zamieniają się w lata, a nadzieja staje się cieńsza niż włos, istnieje ku temu powód. To nie kara, to nie pech, to powołanie. Powołanie tak głębokie, że tylko ci, którzy są gotowi na prawdziwą miłość, mogą je usłyszeć. Czy zauważyłeś kiedyś, jak niektórzy ludzie przyciągają miłość, jakby to było coś naturalnego, jakby wszechświat sprzysiągł się na ich korzyść? I zadajesz sobie pytanie, co oni mają, czego ja nie mam? Odpowiedź cię zaskoczy. To nie uroda, nie charyzma, ani nawet niepewność siebie. To coś, co oni już nieświadomie w sobie otworzyli. Coś, co wciąż trzymasz w zamknięciu. Nie z wyboru, ale dlatego, że nikt nigdy ci nie wyjaśnił, jak otworzyć te drzwi. Anioły objawiły mi, że twoja samotność nie jest studnią bez dna. To tunel.
A na jego końcu jest światło, które nie jest zwykłym światłem. To błysk, który zmienia wszystko, jak postrzegasz siebie, jak kochasz, jak pozwalasz sobie być kochanym. Ale żeby tam dotrzeć, musisz zrozumieć jedno. Stagnacja nie jest problemem. To znak, że coś się wkrótce wydarzy. Coś wielkiego. A co, gdybym ci powiedział, że w tej chwili istnieją siły działające na twoją korzyść, nawet jeśli tego nie czujesz? Że istnieją niewidzialne ręce, które dopasowują każdy element układanki twojego życia, usuwają to, co już nie służy, przygotowują drogę tym, którzy przyjdą? Uwierzyłbyś w to? Jeśli tak, kliknij ten przycisk „Lubię to”. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, jeśli czujesz, że jest w niej więcej prawdy niż w czymkolwiek innym o miłości, zasubskrybuj kanał. Bo za kilka minut pokażę ci, co tak naprawdę się dzieje i jak w końcu możesz przekręcić klucz do tych drzwi. Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś utknął w kręgu bez wyjścia? Jakby bez względu na to, jak bardzo się starasz, bez względu na to, ile razy się otwierasz, obnażasz, podejmujesz ryzyko, coś zawsze ciągnęło cię z powrotem w to samo miejsce? Do miejsca, w którym miłość zdaje się cię omijać, jak rzeka, która płynie obok twojego domu, ale nigdy nie wkracza do twoich drzwi. To nie przypadek, to nie pech i przede wszystkim to nie twoja wina. Anioły objawiły mi, że istnieje duchowy powód tej stagnacji. Powód, który wykracza daleko poza to, co widzą oczy, a umysł rozumie. Pokazali mi, że przed narodzinami każda dusza zawiera pakt. Świętą umowę, kontrakt ze wszechświatem, z Bogiem, z siłami rządzącymi miłością. A w tym kontrakcie są klauzule, których nie pamiętasz, ale które działają po cichu, jak niewidzialne sznurki pociągające za sceny twojego życia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego akurat ty, który masz tyle miłości do ofiarowania, który jesteś tak lojalny, tak szczery, tak chętny do poświęcenia się, wciąż czekasz? Dlaczego wydaje się, że miłość puka do twoich drzwi, ale nigdy tak naprawdę nie wchodzi? Dlaczego ludzie przychodzą, ale nigdy nie zostają? Dlaczego obietnice ulatniają się jak dym w powietrzu? Aniołowie powiedzieli mi, że istnieją trzy rodzaje dusz, które stają przed tą próbą. Pierwsza to dusza, która przyszła, by nauczyć się kochać siebie, zanim pokocha kogoś innego. Nie chodzi o kochaj siebie, o którym czytasz w motywacyjnych cytatach, ale o głęboką, radykalną miłość zrodzoną z uznania, że jesteś wartościowy nie ze względu na to, co robisz, ale ze względu na to, kim jesteś. Druga to dusza, która niesie w sobie starożytną przysięgę, obietnicę złożoną w innym życiu, Przysięgę samotności, która wciąż rozbrzmiewa w twojej podświadomości niczym odległe echo. A trzecia? Trzecia to dusza, która jest przygotowywana na miłość tak wielką, tak transformującą, że wszechświat dostosowuje każdy szczegół, każdy element, każde doświadczenie, tak, że kiedy nadejdzie, nic nie będzie mogło jej cofnąć. Ale oto prawda, którą niewielu ci powiedziało, ta stagnacja nie jest karą, to ochrona. Bo miłość zarezerwowana dla ciebie to nie byle jaka miłość. To nie taka, która przychodzi i odchodzi, taka, która obiecuje i zapomina, taka, która rozpala się, a potem gaśnie. To miłość, która naznaczy cię na zawsze. Miłość, która sprawi, że spojrzysz wstecz i zrozumiesz, dlaczego wszystko potoczyło się tak, jak się potoczyło. Dlaczego każda łza, każda samotna noc, każde rozczarowanie były potrzebne, by cię wzmocnić, przygotować, uczynić z ciebie kobietę, na jaką tylko ta miłość mogła zasługiwać. Czy kiedykolwiek czułeś, że bez względu na to, jak bardzo się zmieniasz, bez względu na to, jak bardzo się starasz, coś zawsze sprowadza cię z powrotem do tego samego punktu? Jak gdyby istniała niewidzialna ściana, której nie możesz przeskoczyć? Ta ściana nie jest po to, by cię powstrzymywać. Jest po to, by skłonić cię do spojrzenia w głąb siebie. Byś zobaczył, co wciąż potrzebuje uzdrowienia, co wciąż wymaga uwolnienia, co wciąż wymaga transformacji. Aniołowie pokazali mi, że często stagnacja jest głosem wszechświata. Czekaj. Nie tak, nie tak, nie teraz. Bo miłość, która do ciebie przychodzi, nie jest taka, która wypełni pustkę. To taka, która stworzy coś nowego. Coś, czego jeszcze sobie nie wyobrażasz. A co gdybym ci powiedział, że właśnie teraz jest energia, która działa dla ciebie? Że każda samotna noc, każda przelana łza, każda modlitwa szeptana w ciemności jest słyszana? Że istnieje plan o wiele większy, niż możesz dostrzec, o wiele głębszy, niż możesz poczuć, którego twój umysł nie jest w stanie pojąć, ale dusza go zna? Nie stoisz w miejscu. Jesteś kształtowany. Jesteś przygotowywany. Jesteś wybierany do czegoś, co wykracza poza wszystko, czego kiedykolwiek doświadczyłeś. Jeśli ta wiadomość od aniołów poruszy twoje serce i da ci nadzieję na miłość, której tak bardzo pragniesz, możesz okazać swoją wdzięczność, klikając „Bardzo dziękuję”.
To drobny gest, ale wiele znaczy. Pomaga mi codziennie nieść światło, wsparcie i wiadomości od aniołów. Dziękuję z całego serca. Kiedy aniołowie objawili mi trzy duchowe blokady, które blokują miłość, poczułem dreszcz. Nie były to zwykłe przeszkody, nieoczywiste lęki czy niepewności, które próbowałeś pokonać tysiące razy. Były to niewidzialne więzi, więzi, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś, ale które w tej właśnie chwili kształtują twoją kochającą rzeczywistość. Pierwszy blok to pakt milczenia. Czy zauważyłeś kiedyś, jak w pewnych momentach wydaje się, że coś w tobie odmawia powiedzenia tego, co naprawdę czujesz? To nie nieśmiałość, nie strach przed odrzuceniem. To dawna umowa, obietnica, którą twoja dusza złożyła w innym życiu, przysięgając, że nigdy więcej się tak nie odsłoni. Być może zostałeś zdradzony. Być może kochałeś za bardzo i zostałeś porzucony. I nieświadomie przyniosłeś tę obietnicę do tego życia, niczym sekret skrywany głęboko w sercu. Za każdym razem, gdy milczysz, za każdym razem, gdy łykasz słowa, za każdym razem, gdy nie mówisz chcę cię, potrzebuję cię, zasługuję na więcej, dotrzymujesz przysięgi, która już ci nie służy. Anioły pokazały mi, że złamanie tego paktu wymaga odwagi wykraczającej poza logikę. Musisz odważyć się na ponowne odsłonięcie, nawet jeśli to boli. Drugi blok to kryształowa zbroja. Budowałeś ją kawałek po kawałku za każdym razem, gdy zostałeś zraniony. Każde rozczarowanie, każde rozczarowanie, każde nigdy więcej stało się warstwą ochronną wokół twojego serca. Ale oto paradoks. Ta zbroja, która jak ci się wydawało cię chroniła, jest właśnie tym, co powstrzymuje miłość. Bo prawdziwa miłość nie przychodzi siłą, przychodzi na zaproszenie. A ty nieświadomie umieściłeś na drzwiach tabliczkę: nie wchodź, nie ufam. Nie pozwolę sobie znów czuć. Aniołowie powiedzieli mi, że ta zbroja nie jest z żelaza, lecz z kryształu. Jest krucha, a kiedy pada na nią światło prawdziwej miłości, rozpada się. Ale żeby tak się stało, musisz przestać ją wzmacniać. Musisz przestać wierzyć, że ochrona siebie jest ważniejsza niż pozwolenie sobie na życie. A potem jest trzeci blok. Najgłębszy ze wszystkich, dług przebaczenia. Nie chodzi o wybaczenie innym. Chodzi o wybaczenie sobie. Za to, że kochałeś niewłaściwie. Za to, że zostałeś, kiedy powinieneś był odejść. Za to, że wierzyłeś, kiedy powinieneś był zwątpić. Nosisz tę winę jak ciężar, a aniołowie objawili mi, że dopóki ona istnieje, miłość nie może płynąć swobodnie, bo wybaczenie nie jest aktem dobroci, to akt wyzwolenia. To klucz, który otwiera drzwi, o których nawet nie wiedziałeś, że są zamknięte.
Anioły pokazały mi, że te blokady to nie kary, to lekcje, a najważniejsza z nich brzmi: miłość nie przychodzi, gdy jesteś idealny. Przychodzi, gdy jesteś gotowy pozwolić sobie być człowiekiem, popełniać błędy, czuć, poddać się, nawet bez gwarancji. Czy kiedykolwiek czułeś, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, coś zawsze ciągnie cię z powrotem ku samotności, jakby powstrzymywała cię niewidzialna lina? Ta lina nie jest przywiązana do ciebie, jest przywiązana do przeszłości. I tylko wtedy, gdy ją przetniesz, z odwagą, wiarą, z przekonaniem, że zasługujesz na coś większego, miłość w końcu do ciebie dotrze. Nie jako przysługa, nie jako nagroda, ale jako prawo. Jako coś, co zawsze było twoje, ale o czym przez tak długi czas przekonywałeś sam siebie, że na to nie zasługujesz. Jest taki moment tuż przed nadejściem miłości, kiedy wszechświat zaczyna szeptać. To nie są słowa, nie są rady, nie są te wyświechtane frazesy, które słyszałeś tysiące razy. To znaki. Drobne, niemal niedostrzegalne, ale pełne tak głębokiego znaczenia, że kiedy je rozpoznasz, coś w tobie się budzi. Aniołowie objawili mi, że kiedy zbliża się prawdziwa miłość, pierwszą rzeczą, jaka się pojawia, jest sen o wodzie. Nie byle jaki sen. Sen, w którym zanurzasz się, czy to w rzece, morzu, czy nawet w ulewnym deszczu. Woda jest symbolem oczyszczenia, przygotowania. To tak, jakby wszechświat zmywał wszystko, co już ci nie służy, wszystko, co mogłoby przeszkodzić w tym, co ma nadejść. Jeśli w ciągu ostatnich kilku dni miałeś podobny sen, zwróć na niego uwagę. To nie przypadek. To ostrzeżenie. Twoje serce przygotowuje się na przyjęcie. Drugim znakiem są powtarzające się liczby. Nie te, które widzisz codziennie, ale sekwencje, które zdają się podążać za tobą. 11 11 na zegarze, 222 na tablicy rejestracyjnej, 333 na paragonie. Te liczby to nie zbieg okoliczności. To zakodowane wiadomości od aniołów, ich sposób na powiedzenie: jesteś na dobrej drodze, nie poddawaj się teraz. Każda liczba niesie w sobie energię, częstotliwość, która dostosowuje twoją rzeczywistość do nadchodzącej miłości. Jeśli widzisz to często, to dlatego, że drzwi się otwierają. A potem jest trzeci znak, najpotężniejszy ze wszystkich – spotkanie dziecka. Może to być we śnie, na ulicy, w nieoczekiwanym miejscu. To dziecko to nie tylko dziecko. To symbol niewinności, którą musisz w sobie odnaleźć. Zdolności do wiary bez lęku, do miłości bez kalkulacji, do bezwarunkowego poddania się.
Kiedy to się dzieje, anioły mówią, czas puścić przeszłość w niepamięć. Miłość, na którą czekałeś, nie poprosi o pozwolenie. Przyjdzie jak fala, a ty musisz być gotowy, żeby się od niej uwolnić. Te znaki nie są magiczne. To potwierdzenia. Wszechświat nie działa w ciemności. Zawsze ostrzega, zawsze przygotowuje, zawsze daje wskazówki tym, którzy chcą je dostrzec. A jeśli je widziałeś, wiedz jedno. Nie wyobrażasz sobie tego. To dowód, że coś się wkrótce zmieni. Aniołowie pokazali mi rytuał. To nie formuła, nie przepis. To akt odwagi, gest, który mówi wszechświatowi: jestem gotowy. Nie chcę już powtarzać tych samych błędów. Nie chcę żyć w cieniu tego, co minęło. Potrzebna będzie ci jedynie biała świeca, trochę papieru i długopis. Najpierw zapisz strach, który najbardziej paraliżuje cię w miłości. Nie ten powierzchowny, ten, który już znasz, ale ten, który boli na samą myśl. Ten, który ściska cię w piersi, budzi cię w nocy, który sprawia, że wątpisz, czy to wszystko kiedykolwiek będzie miało sens. Pisz bez filtrowania, bez usprawiedliwiania, bez próby brzmieć mocno. Niech słowa płyną jak łzy, surowe, prawdziwe, konieczne. Następnie zapal świecę. Spójrz na płomień i powiedz głośno: Anioły, spalam ten strach, spalam ten schemat. Spalam wszystko, co powstrzymuje mnie od otrzymania miłości, na którą zasługuję. To nie wyuczona fraza. To wołanie o wolność. To ty przejmujesz kontrolę nad własną historią, dając wszechświatowi do zrozumienia, że nie będziesz już zakładnikiem przeszłości. Na koniec spal papier. Nie ze złością, nie z rozpaczą, ale z przekonaniem, że to, czego już nie potrzebujesz, nie ma miejsca w twoim życiu. Przechowuj prochy w słoiku i kiedy tylko możesz, zakop je lub wrzuć do bieżącej wody. To symbol, gest, który mówi: to, co było ciężkie, stało się lekkie. To, co było ciemne, stało się lekkie. Anioły powiedziały mi, że po tym rytuale coś się zmieni. Nie z dnia na dzień, nie magicznie, ale w sposób, który poczujesz w powietrzu, w energii, w tym, jak wszystko zacznie się układać. Bo miłość nie polega na biernym czekaniu. Chodzi o aktywne przygotowanie. Chodzi o to, by powiedzieć wszechświatowi, że jesteś gotowy, nie tylko na przyjęcie, ale na doświadczenie miłości, na którą zawsze wiedziałeś, że zasługujesz. Anioły objawiły mi jedną ostateczną prawdę. Miłość, która cię czeka, to nie tylko miłość, to rewolucja. Nie taka, która wypełnia pustkę, ale taka, która tworzy w tobie nowy świat.
Świat, w którym samotność nie jest już cieniem, lecz odległym wspomnieniem. Gdzie każda przelana łza przemienia się w siłę. Każda samotna noc w mądrość, każde rozczarowanie w jasność. Pokazali mi, że kiedy ta miłość nadejdzie, rozpoznasz ją nie po jej intensywności, ale po spokoju. Nie po jej przytłaczającej namiętności, ale po spokojnej pewności, że w końcu wszystko ma sens. Bo ta miłość nie przyjdzie, żeby cię zbawić. Przyjdzie, żeby cię znaleźć. Nie jako bohatera, ale jako równego sobie. Nie po to, by wypełnić to, czego ci brakuje, ale by celebrować to, kim już jesteś. A oto proroctwo. Nie nadejdzie tak, jak się spodziewasz. To nie będzie twarz, którą sobie wyobrażałeś, nie będzie sceneria, o której marzyłeś. Nadejdzie jak westchnienie, jak ulga, jak odpowiedź na pytanie, o którym nawet nie wiedziałeś, że je zadałeś. A kiedy nadejdzie, zrozumiesz, dlaczego to wszystko trwało tak długo. Bo wszechświat nie odmawiał ci miłości. Przygotowywał cię na miłość, o której istnieniu nawet nie wiedziałeś. Zamknij oczy na chwilę. Poczuj, jak ta prawda rozbrzmiewa w tobie. Jeśli ta wiadomość do ciebie dotarła, jeśli poczułeś w sobie jakiś ruch, potwierdź odbiór, wpisując 1 w komentarzach. To nie jest byle jaka liczba. To święty kod, znak, że usłyszałeś, że jesteś gotowy, że wierzysz. I pamiętajcie, miłość się nie spóźnia. Jest tkana za kulisami wszechświata, nić po nici z troską, której nawet nie jesteście sobie w stanie wyobrazić. Kiedy nadejdzie, nie będzie to koniec oczekiwania. Będzie to początek wszystkiego, a do tego czasu zaufajcie, bo aniołowie już torują drogę.